Hamburg, 7 czerwiec 2024. Idziemy drogami świętych błogosławionego Karola Wielkiego, który założył to miasto, świętego Benedykta V, który żył tutaj na wygnaniu. Teraz mamy rocznicę jego pontyfikatu, 1060 lat. Ilu tu było świętych? A dlaczego miasto bombardowano akcją Gomora? Dlaczego tutaj ratusz stoi na klasztorach? Dlaczego spalono Hamburg w tym czasie, co likwidowano klasztor cysterek? Tam, gdzie urodził się Jan Dekert, prezydent Warszawy, który wyrzucił Żydów z Warszawy i który zorganizował procesję, czarną procesję 140 królewskich miast do zamku króla, króla masona. Bo to nie był król Jan III Sobieski, który już w tym czasie był w niebie, 1703 rok, 11 listopada, nie, grudnia, nie, 11 listopada 1703 roku. Tą wizję miała karmelitanka błogosławiona Marianna Lindmeier w Monachium. Urodziła się w tym samym miejscu, co święta karmelitanka Klara Wittelsbach, kuzynka dwóch polskich królowych, które razem z Marianną Marchocką zostały wysłane na fundację Karmelu do Lwowa. A potem Klara Wittelsbach ufundowała kościół świętego Marcina, istniejący do dnia dzisiejszego. Została przełożoną karmelitanek. Teraz to jest kościół protestantów. Tak jak ogarnął tutaj Hamburg, rządzą władcy świata od lat. W 1742 roku w pięciu kościołach wszędzie była wielka radość, bo była niezwykła uroczystość. Świętowano i dziękczyniono Bogu za koronację 50. cesarza, króla Niemiec Karola VII, urodzonego 6 sierpnia Przemienienia Pańskiego w 1697 roku w Brukseli. Tam urodziło się również jego rodzeństwo. Jego brat się urodził 17 sierpnia 1700 roku w Brukseli, Klemens August, arcybiskup pięciu kościołów, czyli pięciu biskupstw.
do którego należał Hamburg.
Hallo. Wir mussten jetzt dreimal hin und her. Leute.
Tak to jest. Chodzili tutaj, <laughs> chodził tymi drogami nasz król Jan III Sobieski razem z bratem Markiem, który potem zginął pod Batorem 4 czerwca 1752 roku. Akurat jak zmarła nasza karmelitanka święta Marianna Marchocka, której ciało jest zachowane. Po fundacji w Lwowie przyszła do Warszawy, tam ufundowała Karmel. Mieliśmy też, wczoraj była rocznica odejścia Nimfy Kazimiery Suchońskiej, niezwykłej duchaczki, która oddała się w ofierze za Polskę. Bóg przyjął tę ofiarę, miała tylko 21 lat. Przyjął tę ofiarę dokładnie w dniu 6 czerwca 1709 roku. Była to rocznica, kiedy 6 czerwca jest wielkie święto Szwecji, bo został królem szwedzkim pradziadek polskich królów i pradziadek szwedzkiej królowej Krystyny, która właśnie 6 czerwca w 1654 roku abdykowała. A dlaczego 6 czerwca? Bo jej prapradziadek, wielki mistrz krzyżacki Adalbert, wprowadził protestantyzm do Prus. No i to była też rocznica 6 sierpnia, 6 czerwca, kiedy była beatyfikacja naszego świętego Popiełuszki, który właściwie powinien być święty, kanonizowany, bo był cud za jego przyczyną, jak już był błogosławiony. A błogosławiony został 6 czerwca 2010 roku. Mord rytualny zaplanowany A święcenia kapłańskie otrzymał 28 maja od Wyszyńskiego, który zmarł 28 maja w 1981 roku. Była to 40. rocznica, kiedy zlikwidowany został arcybiskup Julian Nowowiejski, który w 1913 roku udzielał mu sakramentu bierzmowania. I w tym czasie, w 1913 roku, jego kuzyn Andrzej Wyszyński zaczął działać. Andrzej Wyszyński urodził się w Odesie, dokładnie 10 grudnia 1883 roku. Jest to rok, kiedy w Tulcach 10 maja urodził się Barciszewski, prezydent Gniezna, a potem prezydent zlikwidowany 11 listopada 1939 roku razem z synem Januszem w Bydgoszczy. Tam, gdzie mój dziadek założył Gazetę Bydgoską 1 października 1891 roku. Był szykanowany, miał 200 wyroków pruskich. No i 10 września 1990 roku Urząd Miasta Bydgoszczy uhonorował jego działalność patriotyczną i nazwał jedną z ulic ulicą Stanisława Tomaszewskiego. Był to czas, kiedy współorganizowałam wystawę Solidarności w Muzeum Kunst und Gewerbe, gdzie Boża Opatrzność dała mi pracę jako fotograf. Tutaj mamy najważniejszy punkt świata, w którym jesteśmy. Jesteśmy razem z papieżem Benedyktem V, z wszystkimi świętymi papieżami i najważniejszym naszym polskim papieżem Piusem X, którego zapowiedział Anioł Stróż Polski 3 maja 1863 roku w Przemyślu Markiewiczowi, który sprowadził Salezjanów i który założył klasztor Michalitów. Wszędzie wdarł się duch tego świata, duch JP2, dlatego trzeba wiedzieć, że 2 czerwca w 1989 roku, kiedy przybył Wojtyła do Polski, tak bardzo się cieszyliśmy, bo myśleliśmy, że to polski papież. Wysłał na naród polski ducha. Ducha Izraela. Ducha swojego. Dlatego, że już polski papież Pius X 26 26 stycznia 1904 roku powiedział no possumus państwo Izrael, nie uznaliście naszego Jezusa Chrystusa jako swojego Pana, niestety nie uznamy waszego, nie uznamy Izraela. Tutaj jesteśmy, jest tablica, gdzie opisuje się katedrę, która tutaj była. Nikt jej nie przeczyta, bo jest specjalnie zrobiona tak, jak tablice w Rzymie. Bo to jest wszystko zaplanowane na 527 lat, więc nie ma się co dziwić, że Polacy nie znają prawdy, Niemcy nie znają prawdy, Francuzi nie znają prawdy. Bo nie znają prawdy, że królowa Francji, jej mama, że królowa Francji była właścicielką 60 miast, 150 wsi. Po rodzicach, po królu Stanisławie Leszczyńskim, który urodził się 20 października w Lwowie w 1600, oj, nie wiem <laughs> dokładnie. To był tak w wieku Teresy Kunegundy Sobieskiej, która była koronowana w łonie matki i która 13 grudnia w 1707 roku za panowania polskiej królowej Katarzyny Opalińskiej-Leszczyńskiej adoptowała w Wenecji syna króla Armenii. Tego dnia ukazał się w kościele świętego Kazimierza. Ukazał się Jezus Miłosierny. Z obrazu wyszedł Jezus. Zakończyła się zaraza. I tutaj jest miejsce pierwszego kościoła. Pierwszy kościół Karola Wielkiego, więc Karol Wielki jest z nami. Potem świętego Anskara, który też jest z nami święty. Święty Anskar założył tutaj klasztor. W tym klasztorze 4 lipca 965 roku zmarł nasz święty papież Benedykt V. A potem widać kamienie, postawiono olbrzymią, olbrzymią katedrę mariacką. Poświęcenie było dopiero po 81 latach, kiedy już nie żyła nasza polska królowa Małgorzata Brandenburska, która urodziła się w Berlinie w dniu, kiedy święty Ludwik poszedł do nieba, a Berlin założył jej dziadek 28 października 1237 roku. Wszystko Bóg widzi. Dzięki Bogu. A dzisiaj możemy tylko dziękować za tyle łask. A trzeba wiedzieć, że 18 czerwca w 1329 roku poświęcono tutaj tą bazylikę mariacką, która została rozbita w 1803 roku. Ale jeszcze w tej bazylice, co tutaj jest, był Jan III Sobieski z bratem. Była królowa Krystyna Szwedzka, która była głową kościoła w Hamburgu, która była praprawnuczką Alderberta, tego, który składał hołd pruski.
żeby tworzyć swoje państwo protestanckie. Tutaj w kościele świętego Mikołaja, założonym, ufundowany przez prapradziadka polskiej królowej, tak jak jej praprababcią była święta Jadwiga Śląska, której babcią była Jadwiga Wittelsbach z Dachau. Zmarła w Dachau 16 lipca 1176 roku. Jej potomkiem był 50. cesarz Karol VII, wnuk Sobieskiego, którego koronował brat we Frankfurcie nad Menem w tysiąclecie nie tylko urodzin Karola Wielkiego, ale to było tysiąclecie synodu zwołanego przez świętego Bonifacego, który ostatnio mieliśmy 5 czerwca, mieliśmy rocznicę jego męczeńskiej śmierci razem z 52 towarzyszami. Więc są tutaj też, wszyscy są tutaj. Jest kościół świętej Katarzyny bombardowany, niszczony podczas akcji Gomora. Zginęło bardzo wielu ludzi, tylko że jeden nie zginął. Gauleiter Kaufmann, Karol Kaufmann, rządził Hamburgiem 25 lat. Jego kuzyn z Nowego Jorku, Theodor Kaufmann, już wcześniej pisał, że Niemcy muszą zginąć, bo Niemcy miały zginąć. Także to było tak, że obóz Dachau przy Pałacu Sobieskiej był już zaplanowany budową fabryki amunicji w Dachau 3 maja 1915 roku. Także to cokolwiek ci historycy, to jest wymiana, to jest po prostu budowane nie na skale, nie na Bogu i nie na prawdzie. Dlatego też ważny dla nas jest kościół świętego Michała z 1229 roku na Oksywiu, który był filią klasztoru Norbertanek w Żukowie, założony w 1205 chyba roku przez prapradziadków polskiej królowej. A jest ona pochowana tutaj w Raciborzu, również w klasztorze Norbertanów, który założył jej prapradziadek Henryk Lew, no i mieście Ratzeburgu, który założył, a jak również założył 14 czerwca, założył również Monachium. To był jej prapradziadek. To jest wszystko było, wszystko się układa w wielką całość. To tak jak promowano jako Mesjasza narodu niemieckiego Adolfa, który chodził tutaj 33 razy, był w Hamburgu drogami świętych Adolfów, Adolfa II, który założył Lübeck, Adolfa III, który założył Hamburg, Adolfa IV, świętego Franciszkanina, który był bratem biskupa Brunona, założyciela Branic, Braniewa. Więc trzeba się wrócić do kiedy były utworzone struktury kościelne. 29 lipca 1243 roku. Dlatego 700. rocznica było niszczenie, bombardowanie, akcja Gomora.
No, a wszystkie struktury kościelne zamknął dopiero słynny Lolek z Wadowic, czyli Karol Wojtyła, urodzony z domu Żyda Bałamuta 18 maja 1920 roku, kiedy w Rzymie poświęcono kamień węgielny pod kościół Serca Chrystusa Króla. Także wszystko bardzo ładnie jest zorganizowane. Pod kościół Chrystusa Króla. Matko Boża Wszechwładna, patronko Hamburga, Królowo Polski, wszyscy święci, święty Anskarze, święty Benedykcie V. No teraz jest 1060. rocznica twojego panowania. No jeszcze do 23 czerwca. 23 czerwca wysłany zostałeś tutaj do Hamburga. Dlatego też 23 czerwca w 1943 roku w klasztorze w Libece, w klasztorze świętej Marii Magdaleny tam zrobiono więzienie. Zostały skazanych na karę śmierci przez ścięcie trzech kapłanów i pastor. Ścięli ich tutaj w Hamburgu 10 listopada 1943 roku. Wtedy już były w Polsce gazety po polsku o tym, jak alianci bombardowali Rzym. 5 listopada, dzień, kiedy umarł w drodze do Dachau biskup ksiądz Lichtenberg, Bernard Lichtenberg z Oławy. Także bombardowanie Monachium, bombardowanie Hamburga 3 maja 1945 roku bez przelewu krwi Hamburg przekazali Anglikom. Kaufmann, no śmiać się chce, tylko że tego dnia Anglicy bombardowali statki, było 8 tysięcy więźniów. Bombardowali obozy koncentracyjne, które tutaj były, bo już w 1932 roku przez Krwawą Niedzielę 17 lipca już zorganizowali likwidację inteligencji niemieckiej. Gromadzili ich tutaj w więzieniach, w obozach, no i wywieźli ich potem do Piaśnicy. Także trzeba wiedzieć, że w Piaśnicy zginęło bardzo wiele rodzin, bardzo wiele Niemców, bardzo wiele Polaków, którzy tutaj byli. No to tak samo jak i teraz. 6 zmarł młody Polak, żołnierz, ale trzeba wiedzieć, że już byli przygotowani na to przestępcy i przestępca Guzdek, bo nie można inaczej powiedzieć, ten obrzydliwy człowiek z Wadowic już wcześniej wszystko robił. Także mamy niezwykłe draństwo. Dał rozkaz wyszczepienia polskiego wojska 16 kwietnia 2021, urodziny świętego ich Benedykta B16, którego wyświęcił na kapłana, wyświęcił na diakona biskup Neuhäusler, urodzony przy Dachau.
Urodził się przy Dachau dokładnie 27 stycznia, 27 stycznia 1888 roku. Był w pojedynczej celi w Dachau od 11 lipca 1941 roku, kiedy alianci bombardowali Münster, bombardowali Aachen, a tu w Hamburgu zamordowano rytualnie i planowo biskupa wietnamskiego z Płocka, który był spowiednikiem siostry Faustyny. Tam, gdzie siostra Faustyna widziała Jezusa Miłosiernego 22 lutego 1931 roku. A trzeba wiedzieć, że 37 lat wcześniej, nie, że 22 lutego 1858 roku był wydany w Warszawie życiorys Hermana, nawrócenie Hermana, fotopianisty, ucznia Liszta. Jest to najważniejsze nawrócenie XIX wieku. Był to Żyd z Hamburga, wnuk rabina Poznania. Potem jego dziadek został 4 lipca 1776 roku, kiedy powstało państwo, no, kiedy powstała Ameryka. I tutaj to była rocznica śmierci tego papieża Benedykta V tutaj, że został jego dziadek 4 lipca 1776 roku został rabinem Hamburga, Altony i Wandsbeku. Zmarł tutaj 11 listopada 1803 roku. Jest pochowany na cmentarzu żydowskim powstałym 31 lipca, nie, 31 maja 1600 chyba 11 roku. Ale to wszystko można sprawdzić. Najważniejsze jest, że Bóg Ojciec o nas nie zapomina, że Matka Boska jest naszą patronką, że działają wszyscy święci, ale trzeba ich prosić. No jak no najważniejsi nasi przyjaciele, bo to jest i nasze urodziny, i nasz chrzest, i nasze bierzmowanie. No tego dnia mamy już swoich patronów, którzy czekają na nas z nieba. A jest miliony męczenników, które oddali życie dlatego, że władca świata sobie tak zażyczył. Także Jezu, ufam Tobie. Sprawdza się piąta tajemnica z Lourdes, z Nevers, gdzie otruli naszego polskiego króla Jana Kazimierza 16 grudnia 1672 roku, a w rocznica była to rocznica. Rocznica, kiedy Zmarła królowa, cesarzowa rzymska, święta Adelaida, która przyczyniła się do kanonizacji świętego Benedykta V. Była koronowana razem z mężem 2 lutego 962 roku. Była